Dzień dobry, witam na moim kanale, a dzisiaj pokrótce pokażę wam, czym jest Scratch. No i nie wyłączajcie tego filmu, bo opowiem wam też o moim konkursie. Ja jestem Janek, a mój kanał powstał specjalnie dla tych, którzy interesują się Scratchem i szukają darmowych poradników. No więc przechodząc do Scratcha, Scratch to łatwa platforma dla naprawdę początkujących, chociaż nie ukrywam, da się w niej robić naprawdę profesjonalne gry, nawet trzy D. Ym, I teraz pokażę Wam, jak wygląda scena w Scratchu. Klikamy sobie moje rzeczy i tworzymy nowy projekt. I teraz pokażę Wam, jak wygląda scena w Scratch. Ym, musimy się załadować. No. I tutaj mamy środeczek. Na tym środku będziemy mm, kolorowe bloczki układać, żeby nam kod powstał. Mamy tu wiele tematów. Ruch, wygląd, dźwięk, zdarzenia, no i wiele innych. Y, tutaj po prawej stronie mamy takie okienko, w którym widzimy podgląd naszej sceny, co się aktualnie dzieje w naszym projekcie. Osobiście polecam Wam zobaczyć mój drugi profil, starszy, Jan Paweł Zarzycki, na który mam trochę więcej ciekawszych i fajniejszych gier. Ym, takich jak właśnie ta Snow War zero kropka jeden, w której chodzi o to, żeby nabić śnieżki i nawalać nimi przeciwników. No a teraz moja przyszłość, no i oczywiście na koniec konkurs. No oczywiście w tle puszczam moją jedną z najnowszych gierek na moim nowym koncie. Oczywiście w przyszłości chciałbym być dość popularny i wypromowany, więc proszę Was, jeśli możecie mi pomóc, jeśli Was nie nudzi mój kanał, to proszę zasubskrybujcie, zalajkujcie i komentujcie mój filmik. Mm, bardzo Was do, o to proszę. No a przechodząc do konkursu, y, aby wziąć w nim udział, trzeba zasubskrybować mój kanał i poczekać chwilę, aż tych subskrypcji zbierze się dwieście. Następnie każdy chętny robi swój projekt, no i oceniam, który z nich jest najlepszy. A, no i bardzo Was proszę, żebyście napisali w komentarzu, jaki byście chcieli pierwszy poradnik. Oczywiście zasubskrybujcie kanał, no i pa!